Jeśli dalej nie korzystasz ze źródeł L E D w swoich lampach, to popełniasz kosztowny błąd. L E D są energooszczędne, działają przez lata, a paleta możliwości jest naprawdę duża. Przy zakupie oświetlenia zastanawiasz się jednak, czy wybrać lampę na żarówki, czy wyposażoną we wbudowane źródło światła L E D. Jako producent oświetlenia, ba, jako osoba, która uczestniczy w pracach projektowych nad kolejnymi modelami lamp, chętnie rozwieję Twoje wątpliwości. Naszym zdaniem błędem jest stawianie wszędzie na lampy wyposażone w moduły L E D. Przede wszystkim dlatego, że żarówki dają dużo większe spektrum możliwości. Można dobrać wielkość żarówki, jej kąt rozsyłu światła, moc, temperaturę barwową. Można wybrać smart żarówkę z różnymi kolorami i dopasowaną do Waszego systemu inteligentnego domu. Opcji jest naprawdę wiele, wymiana żarówki jest prosta, a koszty żarówek L E D maleją z roku na rok. I w większości lamp to właśnie lampy na żarówki L E D będą najlepszym wyborem. Z przyczyn funkcjonalnych i stylistycznych nie zawsze jednak można zastosować żarówki. Dlatego wśród ponad tysiąca lamp Argon są i te wyposażone w moduł L E D, tak jak ta tuba Hampton za mną. Robimy to wtedy, gdy moduł L E D sprawia, że lampa wygląda efektownie. Są trzy istotne rzeczy, które musisz wiedzieć. Po pierwsze, w standardzie nasze moduły L E D mają temperaturę barwową trzy tysiące kelwinów, a na życzenie i bez opłat zmienię ją na cztery tysiące kelwinów. Po drugie, wszystkie nasze lampy L E D mają pięć lat gwarancji. Wierzymy w to, co robimy i chcemy dać Wam też pewność, że to lampy na lata, a nie jednorazówki. Po trzecie, nawet po wielu latach możesz do nas wrócić po zakup modułu i dokonać samodzielnej, prostej wymiany lub odesłać lampę do nas na taką wymianę, jeśli zajdzie taka potrzeba. W Argon produkujemy lampy w Polsce, produkujemy je solidnie, produkujemy je dla Ciebie i Twoich wnętrz. Już teraz wybierz lampy do swojego wnętrza. Nie czekaj, kup lampy Argon na sklep kropka argon myślnik lampy kropka p l.